Witam, w tym materiale pokażę, w jaki sposób możemy zamienić PDF-a na dokument, który będziemy mogli edytować. Tutaj uwaga taka, mówię o PDF-ach, które zostały wygenerowane z poziomu programu Word czy LibreOffice tam jakiś. Nie chodzi mi o zeskanowane dokumenty. Tak? Czyli tutaj mamy na przykład jakiegoś pliku PDF. No i teraz jeżeli otworzymy sobie <clears throat> na dysku Google taki folder i otworzymy taki plik PDF, to mamy możliwość tutaj kliknięcia otwórz w. No i tutaj dla całej naszej organizacji, czyli dla całej szkoły, doinstalowany jest dodatek, który nazywa się PDF Converter. Jeżeli sobie to klikniemy, no to otwiera się taka strona, gdzie ogólnie rzecz biorąc mamy możliwość zamienienia plików PDF na inne formaty. Ewentualnie mamy możliwość zamienienia dokumentu z Worda do PDF-a. No i tak naprawdę tutaj możemy sobie wybrać PDF-a, którego chcemy przekonwertować, zmienić. Ewentualnie możemy kliknąć, że z dysku Google. No ale tutaj najprościej tak naprawdę przesłać sobie z dysku lokalnego z komputera. I tu możemy wybrać sobie, na jaki format chcemy przekonwertować, czyli zamienić. No i mamy tutaj możliwość zamienić na dokument wordowski, na stronę HTML, plik RTF, czyli po prostu plik tekstowy, lekko wzbogacony, albo czysty tekst. No jest tutaj też funkcja zamiany na arkusze excelowskie, ale no, trzeba by to przetestować, czy to będzie działało. Ewentualnie mamy możliwość zrobienia plików graficznych, czyli JPEG-ów albo PNG. Tak, no ale ogólnie nas interesuje tutaj dokument wordowski. Wybieramy sobie Upload and Convert. Oczywiście no, jest to przesłanie plików na serwer zdalny, więc raczej plików o znaczeniu biznesowym czy z danymi osobowymi raczej bym nie przesyłał, ale jeżeli chodzi o zwykłe pliki PDF bez takich jakby kluczowych informacji, no to spokojnie możemy sobie to przesłać. No i następnym krokiem mamy tutaj, albo możemy zapisać to na dysku Google, albo pobrać na komputer lokalny. No i teraz dajemy pobierz, żeby tutaj sobie dać otwórz w Wordzie albo zapisać to na dysku. I z pliku PDF w ten sposób otrzymujemy dokument, który możemy sobie edytować, kopiować, wklejać i tak dalej. Wiadomo, nie będzie to idealnie jeden do jednego jakby przekonwertowane, ale widzimy, że całkiem sprawnie sobie tutaj z tym plikiem poradził. Także w ten sposób możemy bardzo łatwo na naszej platformie tutaj Google Suite Możemy sobie z tego skorzystać, a tak naprawdę no, możemy sobie wejść po prostu na stronę pdfconverted.com, no bo to jest jakby tylko odnośnik do tej strony z taką funkcjonalnością, no i każdy może sobie taką konwersję dokonać. Tak? W tym materiale to wszystko. Dziękuję za uwagę.